Lampy do Hyundai Tucson. Słuchajcie, jest to, są to lampy do auta sprowadzonego z U S A i raz, że linia światła była symetryczna, trzeba było zrobić asymetrię, także ta soczewka, ten projektor już jest w wersji europejskiej. Ten i ten, czyli ten komplecik już jest przygotowany do montażu. Ale tu jest co ciekawego, co chcę pokazać, to jest moja odpowiedź na te pomarańczowe tutaj lustra. Te lustro jest usunięte, mamy tutaj powłokę lustrzaną, ale żeby to jeszcze estetycznie zakończyć, to nie mamy tutaj jeszcze czarną ramkę nałożoną przed, przed tym srebrnym elementem. Mamy taki efekt trójwymiarowości tego i fajnie lampa jest teraz zakończona. Tak to sobie wygląda. Także pakuję i będę odsyłał do klienta. Oczywiście ten element można zrobić na wiele sposobów. Może być na przykład całkowicie czarny. Zrobić tą lampę w czarnym macie. No tutaj e, no taka koncepcja była, ale tak naprawdę można zrealizować każdy, każdy inny pomysł.